Przyłączyła do naszej współpracy. Uważam, że ten milion ojców to jest milion głosów dla was. To jest milion głosów dla was. Ja nie chcę głosować na PO, bo PO znowu zniszczy ojców. Nie chcę głosować na PiS. Będę głosował za tą partią, która wywalczy, że będę mógł widywać swoje własne dzieci. I myślę, że ci sami ci ojcowie, co tutaj są, tak samo zagłosują na tą partię.
Rodziny też.
Jestem ojcem piątki dzieci. I nie wyobrażam sobie sytuacji, dla mnie rodzina jest sprawą najważniejszą, absolutnie najważniejszą. To, co robię w polityce, to robię po to, żeby moje dzieci
Dawaj jeszcze raz!
Prezes frajer!
Dawaj.
Prezes Paruwa!
Dawaj.
Prezes Paruwa, no weź.
Weź tą kamerę stąd. Weź tą kamerę stąd, baranie.
Słuchaj, baranie jeden, kurczę, lansuj się z mamusią.
Debilu.
Postaram się.
Lansuj się z mamusią.
Fabisiak, jesteś idiotą.
Mamusia, po prostu chory człowiek.
Rozumiesz to? Wystawiasz ludzi, rozumiesz to? Wpierdalasz ludzi w problemy, rozumiesz to? Jesteś idiotą. Fabisiak, rozumiesz to? Pójdź to, kurwa, na bambusera od razu.